Tak jak dzisiaj na przykład złudnie mówimy o y, y, autobusach, których, które podziwiamy, które naznaczamy, które określamy, że mamy do czynienia, y, obsługując ich napęd poprzez, prawda, y, alternatywne środki energii. Y, natomiast trzeba zastanowić się, że ta energia skądś pochodzi. Tą energię trzeba wydatkować przy użyciu określonych surowców. Trzeba ją zmagazynować, trzeba ją dostarczyć, a następnie pewien jest czas eksploatacji określonego pojazdu na poziomie napędu alternatywnego, który trzeba zniszczyć bądź dokonać recyklingu. Najczęściej nie dokonujemy, o czym będę jeszcze mówił w innym fragmencie swojej wypowiedzi, kosztów związanych właśnie z wyliczeniem wszelkich nakładów finansowych i zysków, które są proponowane na zasadzie tak zwanej pseudoekologii. Ponieważ badania naukowe pokazują, że koszt zniszczenia właśnie takiego autobusu są znacznie wyższe niż eksploatacja przy użyciu dzisiejszych środków napędu, który związany jest z emisją gazów cieplarnianych do atmosfery.